Nasza przygoda z Ekwadorem ma się ku końcowi. Wprawdzie jeszcze przez jakiś czas będziemy wspinać się drogą wśród lasów deszczowych Amazonii, a potem gór Kordyliery Wschodniej Andów, jadąc do Quito, ale wszyscy czujemy już czekające nas trudy podróży przez Atlantyk. Również w tą stronę, lecąc do Europy, mamy międzylądowanie na wyspie Bonaire, gdzie po kilku godzinach lotu odpoczniemy sobie, a nasz Douglas MD-11 z królewskich linii lotniczych KLM w tym czasie zatankuje się i zabierze na pokład pasażerów z wyspy. Po wczorajszym nerwowym pakowaniu, nocy w hotelu Cayman w Quito i wczesnym śniadaniu, a również wszystkich niezbyt przyjemnych i niemal zawsze stresujących odprawach bagażowych i paszportowych na lotnisku, siedzimy wreszcie na swoich miejscach w MD-11, czekając na start. Nasz Douglas MD-11 ma niemal 52 metry rozpiętości, niemal 59 metrów długości i prawie 18 metrów wysokości. Jest szerokokadłubowym samolotem pasażerskim mogącym zabrać na pokład, w zależności od wersji, od 200 do 410 pasażerów z bagażami. Nas jest tak około 400 na oko. Jego masa własna z paliwem to 132 tony. Maksymalny zasięg MD-11 wynosi 13,5 tysiąca kilometrów, a więc na dobrą sprawę bez problemu dalibyśmy radę bez międzylądowania dolecieć z Quito do Amsterdamu. Jednak względy ekonomiczne KLM przemawiają tu za tym, by w Ekwadorze kupić jak najmniej paliwa, żeby tylko dolecieć do Bonaire, a tam już zatankować się do pełna i dopiero wtedy przelecieć przez Atlantyk. Niestety MD-11 nie należy do oszczędnych samolotów i zużywa znacznie więcej paliwa niż na przykład Airbus A340. Trzy silniki MD-11 wytwarzają maksymalny ciąg 274 kN, czyli pchają samolot z maksymalną siłą 274 ton i mogą go rozpędzić maksymalnie do prędkości 945 km na godzinę.
Jego optymalną prędkością przelotową jest 876 km na godzinę i jedynie prądy strumieniowe, czyli wiatry wiejące na wysokościach przelotowych, mogą zwiększyć lub zmniejszyć tą prędkość względem Ziemi. I stąd biorą się różnice wartości prędkości podawane przez GPS pokładowy, wyświetlane na monitorach dla pasażerów. Teraz już zdecydowanie i ostatecznie żegnamy Quito i Ekwador, a najbliższe lądowanie czeka nas za niespełna 3 godziny na wyspie Bonaire, na lotnisku o dźwięcznej nazwie Flamingo. Pokładowy GPS umożliwia nam śledzenie trasy, po której lecimy, animując różne wersje przedstawienia położenia samolotu nad ziemią. I tak będziemy lecieć nad ponad 8-milionową Bogotą, stolicą Kolumbii, leżącą w Kordylierze Zachodnich Andów na wysokości ponad 2600 metrów nad poziomem morza, a potem nad jeziorem Maracaibo w Wenezueli, by po znalezieniu się nad wodami Morza Karaibskiego odchylić się na zachód i lądować na lotnisku Flamingo położonym niedaleko miasta Kralendijk. Pokładowy system GPS informuje nas, która część kuli ziemskiej jest aktualnie oświetlona przez słońce, a na których terenach panuje noc. Wyświetla również aktualne dane dotyczące czasu na lotnisku startu, na lotnisku lądowania, ile czasu pozostało nam do lądowania, gdzie znajduje się aktualnie samolot, na jakiej wysokości, z jaką prędkością się porusza, a również jaka jest temperatura na zewnątrz samolotu. Mamy zatem bieżące informacje nawigacyjne, a do tego od czasu do czasu możemy oglądać animowany profil lotu nad ukształtowaniem terenu.
Jesteśmy jeszcze nad terytorium Wenezueli, ale widać już brzeg Morza Karaibskiego. Za chwilę wykonamy dochył na kurs zachodni i będziemy zniżać się do lądowania na wyspie Bonaire.
Cabin crew prepare for landing.
Bonaire. Would you please fasten your seatbelt, put the back of your seat in the upright position and stow your tray table, footrest and video screen if you have one. Señoras y señores, nos estamos aproximando al aeropuerto Flamingo de Bonaire. Por favor, abróchense los cinturones, pongan el respaldo de su asiento en posición vertical y su mesa plegada. Eventualmente su reposapiés y su pantalla de vídeo.
Widoczna wysepka to Curacao. Następną wyspą, która nam się ukaże, będzie już wyspa Bonaire z lotniskiem Flamingo, na którym wylądujemy.
Wyspa Bonaire, należąca do Holandii i leżąca na Morzu Karaibskim u wybrzeży Wenezueli, wchodzi w skład Małych Antyli. Razem z wyspami Arubą i Curacao tworzą tzw. Grupę wysp ABC od Aruba, Bonaire, Curacao. Powierzchnia Bonaire wynosi 288 km2. W 2001 roku wyspę zamieszkiwało 10 791 osób, a gęstość zaludnienia wynosiła 37 osób na kilometr kwadratowy. Po spisie ludności w 2006 roku okazało się, że ludność wyspy nie próżnowała i jej liczebność wzrosła do 14 006 osób, a w związku z tym mieszkało tu już 49 osób na kilometr kwadratowy. Walutą Bonaire jest, podobnie jak w Ekwadorze, dolar amerykański. Stolicą wyspy jest Kralendijk. Głową państwa jest królowa Beatrix, a na wyspie w jej imieniu rządzi aktualnie gubernator Glenn. Na podstawie reformy konstytucyjnej Królestwa Niderlandów z 10 października 2010 roku Antyle holenderskie przestały istnieć, a Bonaire stało się holenderską gminą zamorską, która będzie mogła być włączona, jeśli sobie tego zażyczy, do Unii Europejskiej jako jej region peryferyjny. Dla nas to już teraz jest to bardzo przyjazna wyspa, bo możemy wreszcie stąd dodzwonić się do Europy. Na terenie Ekwadoru nasze telefony były głuche, ponieważ nie odbierały częstotliwości 850 kHz, na której pracuje tamtejszy operator telefonii komórkowej. Bonaire mogłaby dla nas być jeszcze bardziej przyjazna, gdyby stała się holenderską gminą zamorską, bo wtedy moglibyśmy tu latać bez wiz na dowody osobiste i pływać w turkusowych wodach Morza Karaibskiego okalającego Antyle. O tym na razie chyba jednak można zapomnieć. Pobliska Wenezuela jest bardzo mocno zainteresowana tym, aby mieć jak największy wpływ na wyspę i ropę naftową, której jest sporo pod dnem Morza Karaibskiego wokół Antyli.
Ladies and gentlemen, welcome to Bonaire. Would you please remain seated until the fasten seatbelt sign has been switched off? And please be careful when opening luggage bins, because hand luggage could fall out. We say goodbye to you here. Another crew will be coming on board here. We wish you a pleasant continuation of your journey to Amsterdam. We thank the passengers who are disembarking here for flying KLM.
Señores y señores, bienvenidos a Bonaire. Por favor, permanezcan sentados hasta que la señal luminosa de abróchense los cinturones se apague. Y por favor, tengan cuidado al abrir el porta equipaje, puede que caiga alguna pieza de equipaje de mano. En este aeropuerto cambiamos de tripulación. Le deseamos a los pasajeros que continúan su viaje a Amsterdam una buena continuación. Y a los pasajeros que desembarcan aquí a Bonaire, les agradecemos por haber viajado con la KLM.
Mamy zatem około pół godziny na rozprostowanie nóg, wypicie kawy i inne fizjologiczne przyjemności. Kralendijk niestety obejrzymy jedynie przez okno, a turkusowe wody Morza Karaibskiego zobaczymy ponownie po starcie. To widok lotniska Flamingo z góry. Na lewo od pasa widoczne jest wejście do portu jachtowego w Kralendijk. Flamingo to niewielkie lotnisko i nie posiada dróg kołowania. Dlatego po wylądowaniu i wyhamowaniu prędkości zawróciliśmy na pasie i kołujemy jak na animacji na płaszczyznę postojową dla samolotów. Tam wysiądziemy.
And ladies and gentlemen, when you continue onwards towards Amsterdam, you may also disembark here for about 30-35 minutes. You're requested to leave all the hand luggage on board.
Jest 4 grudnia, a wyspa Bonaire przywitała nas przepiękną letnią pogodą z temperaturą około 30 stopni Celsjusza, ciepłym wiaterkiem, jednym słowem wymarzonymi warunkami na plażowanie i pływanie. Jednak to nie dla nas. Niestety, jak przed chwilą informowała nas stewardessa, mamy tylko 30-35 minut przerwy. A to wystarczy nam jedynie na tęskne spojrzenie przez szpalery palm w stronę morza i portu Kralendijk z jachtami szczęśliwców, dla których w tej chwili nie istnieją takie ramy czasowe. Oprócz tego spojrzenia na morze mamy również bezsenny przed kolejnymi prawie 10 godzinami siedzenia w fotelu spacer. A tuż za płotem lotniska kusząco przejeżdżają miejscowe taksówki.
Po wyjściu z samolotu każdy z nas otrzymuje kartę tranzytową z numerkiem, który upoważnia nas do przebywania na terenie portu lotniczego Bonaire. Wnętrze portu już znamy z poprzedniej nocnej bytności na Bonaire, zresztą niewiele jest tu do oglądania. Trzy sklepy bezcłowe ze wszystkim i niczym, z mocno wyśrubowanymi cenami. Prawie nikt tu nie kupuje, a raczej zabija czas, chodząc od regału do regału. Wracamy do samolotu. Jeszcze ostatnie pozowane pamiątkowe zdjęcie na Bonaire i biegiem na schody.
Should we have to evacuate the aircraft over water, there's a life vest located near your seat. Open the bag and remove the vest. Slip it over your head, pass the strap around your back and fasten it at the front. Pull the strap tight. To inflate the vest, pull firmly on the red tag. Never do this inside the aircraft. The life vest can be refilled using the mouthpiece.
Ja bym
Contact with water will automatically switch on the light. In the event of an emergency evacuation, the cabin aisles will be illuminated. This will make it easier to find the clearly marked emergency exits. The forward doors are opened by moving the handle in the direction of the arrow. The other doors are opened like this. Now please look around and check which door is closest to your seat. When leaving the aircraft, high-heeled shoes must be removed. You can review all this information on the safety on board card in your seat pocket. Ladies and gentlemen, during taxiing, takeoff and landing, please make sure that the back of your seat is in an upright position, your table is stowed away, as well as your footrest, movable headrest, privacy hood, and video screen if applicable. If you have any questions, feel free to ask the cabin crew. I wish you a pleasant flight.
Aż mnie głowa boli, co?
Normalnie. A ja tylko szafę. To się nie Powiedziałam, ale ja trwałem. Trzeci nic nie znowu, to już się za to już nie zmienia. Dawno.
Bardziej. Niech oczy odpoczną też. O, już mam tyle lat, aż się powycierałam. Żartujemy.
Jak ja mówię mojej koleżance, że najprzyjemniejszy jest start na ona mówi się chodzą, że zawsze sobie wolnie ze dwa razy, żeby tego
Ja pierwszy raz tylko, to tak, a tak to już ale pierwszy raz to tak, no.
żeby się
Się gdzieś leci. A no, myślę, że teraz też o już.
O Jezu, jaka laguna. Ale tego się widać się. Ale tam laguna jest przepiękna. Zobacz, ile kolorów tam. A fala?
Jest brzeg, nie? No, jest brzeg.
Jasne, to ładne. Ja nie wiem, czy nie ma
Byliśmy
tak.
Niech się już robi spał, a ty
A Włodek tam się no, on tam się naoglądał. Zobacz, co teraz pokazali, ale nie.
Nie mam okularów.
Od tej chwili do urozmaicających nudę monotonnego lotu zajęć należą obserwacja co ciekawszych osobowości na pokładzie samolotu, stanie w kolejce do toalety, oglądanie wybranego filmu i zdecydowanie największa atrakcja lotu – wszelkie posiłki, najlepiej z alkoholem. A potem, gdy się już człowiek umęczy do granic wytrzymałości, a za oknem zrobi się szaro, najlepszym rozwiązaniem jest sen.
Do Amsterdamu jeszcze zostało 7 godzin i 50 minut lotu. Samolot jeszcze oświetlają ostatnie promienie słońca, ale na poziomie oceanu jest już noc.